Po śmierci ukochanej mamy Ireny Golec, słynni bliźniacy z zespołu GolecUorkiestra Łukasz i Paweł stanęli przed poważnym wyzwaniem podziałem rodzinnego majątku. W październiku 2023 roku za pośrednictwem mediów społecznościowych poinformowali fanów o stracie niezwykle ważnej osoby w ich życiu. Pani Irena miała 85 lat i od dłuższego czasu zmagała się z problemami zdrowotnymi. Bracia nie ukrywali emocji, pożegnali mamę w poruszających słowach. Szczególne wyrazy uznania złożyła również żona Łukasza, Edyta, która podkreślała siłę i determinację swojej teściowej. Jak informuje Fakt, pani Irena nie pozostawiła po sobie testamentu. A to oznacza, że sprawa spadkowa musiała trafić do sądu. Czy w takiej sytuacji mogło dojść do konfliktu? Na szczęście nie tym razem. Paweł Golec uspokaja, że wszystkie kwestie majątkowe zostały ustalone wcześniej, a teraz chodziło jedynie o ich sformalizowanie. Pierwszy etap mamy za sobą, mówi w rozmowie z dziennikarzami. Wbrew obawom niektórych mediów, bracia Golec pokazali klasę i rodzinne zjednoczenie. Jak podkreślił Łukasz Golec, jesteśmy zgodni, mamy bardzo podobne podejście do wielu spraw. Chodziło przede wszystkim o podział działek i inne kwestie formalne. Co ciekawe, nie tylko Łukasz i Paweł brali udział w podziale. Do sprawy przystąpili również ich bracia, Stanisław i Rafał. Wszyscy razem usiedli u notariusza, by dopiąć dokumentację spadkową. Trwało to kilka godzin, ale nikt się nie pokłócił. Wręcz przeciwnie. GolecUorkiestra pokazuje, że rodzinne sprawy można załatwiać bez dramatów i sądowych wojen. Łukasz Golec wrócił również wspomnieniami do czasów, gdy zmarł ich ojciec, miał wtedy tylko 13 lat. Ustaliliśmy wszystko od razu. Każdy wziął swoje. Nie wracaliśmy do tematu, wspomina. Dodam, że historia braci Golców pokazuje coś, co rzadko widzimy w showbiznesie: prawdziwą zgodę i rodzinne wartości, które nie kończą się na scenie. W świecie, gdzie często mówi się tylko o konfliktach, podziałach i sądowych walkach.